Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na moim kanale Podszepty Duszy. Tak jak obiecałam w pierwszym filmiku, oprócz kamieni szlachetnych, oprócz tarota będziemy także dyskutować, omawiać szeroko pojętą duchowość, w tym także życie po życiu i kwestię związaną na przykład z duszami. Kochani, nie ma na świecie osoby, która nie straciłaby swojego bliskiego. Śmierć jest powszechnym zjawiskiem, co sekundę ktoś na świecie umiera. W momencie, kiedy tracimy tą najważniejszą dla nas osobę, odczuwamy wielki smutek, żal, traumę. Chcielibyśmy się z nią skontaktować, jeszcze raz przytulić, powiedzieć jej to, czego nie powiedzieliśmy, przesłać ogrom miłości, a w końcu chcielibyśmy dowiedzieć się, czy jest jej dobrze, czy jest spokojna i czy odnalazła to światło, które jest jej obiecane. Kochani, w jaki sposób dowiedzieć się, czy rzeczywiście naszemu bliskiemu jest dobrze po tamtej stronie, czy może on w ogóle nam coś takiego pokazać, powiedzieć, przekazać? Tak, może. Są różnego rodzaju sposoby. Niektóre osoby, tak zwane medium, widzą, kontaktują się z duszami, mają kontakt z tym światem metafizycznym. Taki kontakt mają też malutkie dzieci, oczywiście nie wszystkie, ale mają mniej więcej do szóstego roku życia, stąd na przykład um, różnego rodzaju zabawy z niewidzialnymi przyjaciółmi. Oczywiście nie zawsze, ale w większości rzeczywiście jest tak, że dzieci bawią się, rozmawiają po prostu z duszami swoich bliskich bądź z duszami innych dzieci. Kochani, ale jak my, ja, wy możemy skontaktować się z duszą, w jaki sposób dusza może skontaktować się z nami? Dusze są obecne w naszym świecie fizycznym, natomiast dla nas nie są widoczne. Jednak mogą pokazać nam się w śnie. Sen to jeden z najpopularniejszych sposobów kontaktów duszy z nami. W śnie dusze pokazują nam, gdzie są, czego potrzebują, ostrzegają nas przed różnymi niebezpieczeństwami. Oczywiście robią to symbolicznie i my na podstawie symboliki, tego jak ją odbieramy, i możemy interpretować dany sen, dane spotkanie. Oprócz tego dusze mogą dawać nam znać w sposób fizyczny o swoim istnieniu, o swojej obecności. W jaki sposób? Możemy czuć zapach tej osoby, zapach jej, jej ulubionych perfum, możemy poczuć dotyk na ciele, możemy poczuć lekki podmuch wiatru w miejscu, gdzie nie ma możliwości przeciągu czy istnienia tego wiatru. Możemy także poczuć dreszcze na całym ciele. Czy zawsze będzie to kontakt ze zmarłym? Oczywiście, że nie. Ten kontakt będzie w momencie, kiedy nasze myśli pójdą w tym momencie albo minutkę wcześniej, chwileczkę wcześniej, właśnie w kierunku danego zmarłego. Wtedy możemy z dużą dozą prawdopodobieństwa powiedzieć, że właśnie skontaktował, chciał się z nami skontaktować nasz bliski. Kochani, jakie jeszcze znaki mogą nam dawać nasi bliscy? Mogą to być różnego rodzaju piórka, które gdzieś znajdziemy, spadające z nieba w miejscu, gdzie nie ma możliwości, aby były ptaki. Mogą to być monety różnego rodzaju, obrazy, nawet piosenki, które uwielbiał zmarły. Często jest tak, że myślimy o tym, kto odszedł od nas i w tym momencie w radiu czy w telewizji leci jego ulubiona piosenka. Ten ktoś chce nam pokazać, że jest, że czuwa nad nami i żebyśmy się nie martwili, bo on nadal żyje, tylko w innych realiach, w innym świecie, tym metafizycznym, niedostępnym dla nas na co dzień wizualnie. Jak jeszcze? Ja sobie tutaj um, wzięłam, zrobiłam taką ściągę, żeby niczego nie e, pominąć. Możemy jeszcze e, zauważyć obecność dusz, na przykład poprzez zachowanie zwierząt, które mamy w domu. Zwierzęta są niebywale wyczulone na kontakt ze światem metafizycznym. Jeżeli takie zwierzę zmienia swoje zachowanie, patrzy się w jeden punkt, nie wiem, pies warczy, albo patrzy, patrzy i boi się, to znaczy, że w danym pomieszczeniu prawdopodobnie jest jakaś dusza, którą zauważyła, zauważył to dany zwierzak, dane zwierzątko. Kochani, tych znaków jest jeszcze bardzo, bardzo dużo. Tutaj powiedziałam pokrótce o niektórych. Bardzo dużo osób, badaczy, naukowców badało, pracowało nad tą tematyką i potwierdzają to, co mówię, co przekazuję Wam teraz. Ja postaram się wybrać najciekawsze publikacje książkowe, opracowania związane właśnie ze znakami od naszych bliskich zmarłych i w kolejnych filmikach Wam to udostępnić, przekazać, pokazać, gdzie możecie sięgnąć, aby uwierzyć, że rzeczywiście to wszystko dzieje się w naszej przestrzeni, że to wszystko jest możliwe, że nie jesteśmy sami, że po śmierci nie znikamy, że istniejemy i możemy być tam naprawdę szczęśliwi. Kochani, przede wszystkim, jeżeli otrzymacie znak, nie bójcie się, bądźcie wdzięczni, I wspierajcie swoich bliskich, bo oni tego potrzebują. Teraz serdecznie Wam dziękuję. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, piszcie, kochani, komentarze, piszcie maile. Więcej na ten temat znajdziecie także na naszej grupie Doświadczać Duchowość, grupie facebookowej, na którą serdecznie zapraszam. A teraz życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia, kochani.